A! Zostaw mnie! Kurczę. Ej, no. O co chodzi?
Меня зовут Kacper Marianow. Это Łukasz Rogalewski. Говорит tu kamera.
Tu jest mój paszport, tu masz wszystkie dane. O co ci chodzi?
Говорит do kamera. Это swoje żywiu.
Urodziłem się w Gdyni.
Nie, это ten говорит, какой ты работаешь. Это Olsztyn.
A, w Olsztynie? Studiuję w Olsztynie na Wydziale Teologii. Tam prawo kanoniczne od 3 lat. Jestem członkiem 3 kół naukowych. Koła filozoficznego. Wiesz w ogóle, co to jest filozofia?
Ty говорит nie do меня, do kamera, bo inaczej wpierdol.
Ponadto koło teatralne. Tam gram jako Edison. No i koło Pro Familia. Tak, koło prawa kanonicznego. Mamy też koło dziennikarskie, które wydaje gazetkę. Wszystko to warto, żebyś sobie przejrzał.
Говор.
Czytasz coś w ogóle?
Cyrylica ja czytać.
Cyrylica, a łaciński alfabet, żeby się uczyć?
Kurwa.
<laughs> Co ty mówisz? To słowo jest wulgarne i obskurne.
Ego mor lingua latina.
Słuchaj, ty w ogóle byłeś kiedykolwiek na jakiejś uczelni wyższej?
Da.
Ja też mam drugi kierunek, politologię. I ty ewidentnie nie jesteś politycznie poprawny.
Tusk.
To jest pies. To jest pies.
Ty это говорит по-kaszubski język?
Jo.
Говорит.
Deszcz nikogo nie zbawił. Rzeka. Pani Majesz?
Понимаю? No nie, nie понимаю. Ty lepiej graj eta muzyka i dance.
Dance with me. Polskie pieczywo. Jedzcie polskie. Dobre, bo polskie. Rogalewski Łukasz zaprasza na oglądanie.